Witam Was bardzo serdecznie w szóstym streamie z kariery menadżera w FC26, naszej pierwszej przygodzie z tym. No i nie będę ukrywał, że jest coraz to lepiej. Prowadzimy dalej naszą Aston Villę i powoli zmierzamy ku końcowi w tym pierwszym naszym sezonie. Powoli. No trochę jeszcze zostało, ale zaczęliśmy drugą serię gier. My jesteśmy na pozycji trzeciej ze stratą 12 punktów do lidera i 3 punktów do drugiego Arsenalu. Ostatnio wygraliśmy potyczkę z kanonierami i widzę, że nawet bilans mamy ten sam, 3 gole mniej strzelając i 3 gole mniej też tracąc. Ale wygląda naprawdę, naprawdę bardzo sympatycznie dla oka. Ja nie mogę się doczekać, żeby dostać łomot od ekipy Guardioli, ale ja ten mecz chciałbym rozegrać, bo mało meczy graliśmy w tym sezonie. Uważam, że część możemy, a na pewno taki jak ten, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Pau Torres odchodzi do ekipy Bournemouth. Rozmawialiśmy już z nim, chciał odejść, chciał zmienić środowisko, nie czuł się tutaj za dobrze, więc ja też nie zamierzam go trzymać. Jest też to stary zawodnik, to się stary, no z perspektywy wieku no mogło być lepiej, że tak to ujmę. No ale pojawia się teraz problem, leciutki problem, bo problem ma bardziej rozterka dla mnie samego, ponieważ nie wiem, co tutaj zrobić. Nie wiem, czy pozyskiwać kogoś jeszcze. Mamy Tyrona Mingsa, który jest do końca sezonu i możemy bazować na nim i na Joe Gomezie, Chalobahu oraz Konsie. Mi się osobiście wydaje, że my sobie z tym poradzimy i damy radę. Czy Lavia może grać? Może grać nawet na środku obrony Lavia. Więc ja bym tutaj nikogo nie ściągał. Ja bym skupił się na pozycji dziesiątki i porozmawiał sobie z kimś, z kim rozmawialiśmy już jakiś czas temu, ale wtedy troszeczkę nas zlał. W sensie, mówiąc troszeczkę, mam na myśli nawet trochę bardzo. Chciałem zobaczyć po pierwsze nasze scoutingi. Antoine Griezmann, no to nie jest to. No, przepraszam na sekundę.